Mamy tu gorącą informację dotyczącą polityki pieniężnej. Słyszeliście o najnowszej decyzji Rady Polityki Pieniężnej? Jeśli nie, to trzymajcie się. Tak jest. R P P właśnie ogłosiła, że stopy procentowe pozostają bez zmian. To już dziewiąta decyzja utrzymania stóp z rzędu. Oglądajcie, żeby poznać szczegóły. Od września dwudziestego drugiego roku stopa referencyjna pozostaje na poziomie sześć przecinek siedemdziesiąt pięć procent w skali rocznej. Pozostałe stopy także nie zmieniły się. R P P podjęła tę decyzję, uwzględniając spadającą inflację na świecie i prognozy niskiego wzrostu gospodarczego w Polsce. Rada oczekuje, że inflacja w Polsce będzie dalej spadać w wyniku osłabienia zewnętrznych szoków podażowych i niższej aktywności gospodarczej. Co dalej? Czy możemy spodziewać się obniżki stóp procentowych? Analitycy sugerują, że po wakacjach mogą nastąpić pierwsze zmiany. Jednak niektórzy ostrzegają, że może to być bardziej związane z polityką niż z realnymi czynnikami ekonomicznymi. Pamiętajmy o zbliżających się wyborach parlamentarnych. Wiele może powiedzieć jutrzejsza konferencja prasowa Adama Glapińskiego, prezesa Narodowego Banku Polskiego. Jeśli retoryka N B P zacznie się zmieniać w kierunku obniżki stóp procentowych, może to być sygnał co do dalszych działań Rady Polityki Pieniężnej po wakacjach.